Pstrolistka sercowata jest byliną z rodziny saurorowatych. Pochodzi z Azji Wschodniej i Południowej. W krajach azjatyckich to roślina jadalna, czy też ruderalna. U nas czy w innych krajach jest rośliną ozdobną. Bylina ta jest odporna na mróz, to znaczy część nadziemna zamiera, a zimuje część podziemna i co roku wypuszcza nowe pędy. Lubi wodę, dziko rośnie między innymi przy strumieniach. Nie jest to jednak rzecz potrzebna, ponieważ roślina jest wytrzymała i dobrze znosi przesuszenie podłoża. W naturze jest gatunkiem ruderalnym, rośnie między innymi też przy drogach, przy polach, bywa ekspansywna, także w ogrodach, dobrze się rozrasta, trzeba uważać, aby nie zagłuszyła nam słabszych roślin. Tułacz rośnie na zwykłych ziemiach, nie, nie jest wymagający, nie ma dużych wymagań, najlepiej rośnie na lekkim zacienieniu, choć w klimacie ciepłym woli być w cieniu, a w chłodnym woli, czy też może być uprawiany na pełnym słońcu. Trzeba zbadać, jak on zareaguje. Jest odporny na choroby czy szkodniki. Posiada roślina odmiany ozdobne. Moja odmiana to Chameleon. Jak widzicie, ten Chameleon ma ładne, dekoracyjne liście, które gdzieniegdzie się przebarwiają na różowo. Roślina jest ma, dość mało znana, ale myślę, że warto ją uprawiać, ponieważ jest bezproblemowa, nic nie ma, nic nie trzeba przy niej robić. Najlepiej sprawdza się jako roślina okrywowa, czy też przy zbiornikach wodnych. Dziękuję za uwagę, no i do usłyszenia, cześć.